Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz
I z duchem Twoim.
Drodzy bracia i siostry, w tę najświętszą noc, którą nasz Pan Jezus Chrystus przyszedł, przeszedł ze śmierci do życia, Kościół wzywa swoje dzieci rozproszone po całym świecie, aby zgromadziły się na czuwanie i modlitwę. Jeśli tak będziemy obchodzić pamiątkę Paschy Pana, słuchając Słowa Bożego i sprawując święte obrzędy, możemy mieć nadzieję, że otrzymamy udział w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią i razem z Nim żyć będziemy w Bogu. Wszystkie wieki wieków.
Amen.
Przez święte
Zniży w mol, nieszczęsny król ułożył, alleluja, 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 alleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność i na zawsze cię pobiła.
Które trzeba no, docenić też, ale mogły tak sobie do grobu Chrystusa. Niewiasty mogły tam się kręcić, bo nikt się nimi nie przejmował. Nikt im też nie dawał wiary.
Kuchenne krzesło tronem twym ostrzegła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że No wzywam go, ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. Alleluja, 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 alleluja.
Hallelujah, hallelujah,
Tak się starałam, ale cóż, dotykam tylko zamiast czuć, lecz mówię, prawdę nie chcę was oszukać. I chociaż wszystko poszło źle, przed Panem pieśni stawiam się.
Tej długiej trasy, chyba najdłuższej w tej części Europy, i zapraszam na śniadanie wielkanocne przed kościołem. Żurek już czeka, gorący, gorąca herbata, ciasto, czym chata bogata i jest też wino grzane, specjalnie przygotowywane przez specjalistów, których sprowadziłem, wiecie skąd? Z Dortmundu.
Zamiast czuć, lecz mówię, prawdę nie chcę was oszukać. I chociaż wszystko poszło źle, przed Panem
Ja byłam ta ostatnia. Kto jechał.
To śmieszne. Tu, tu, no.
Proszę, kto chciał jeszcze? Proszę.
O S P.